Kamizelka w porządku. To na pewno nie. To też w porządku. Nie no, weźmy to. Uuu. Bardzo fajnie, że tutaj widziałem te załogi. Ze względu na to, że po prostu oni będą też jedynki skupować, mi będzie łatwiej złapać Kayle. To jest tak zwana psychologia T F T. Patrzysz nie tylko na siebie, ale też na to, co robią oponenci. Widząc, że tutaj są jakieś osoby, które mają one koszty, no to ja spokojnie mogę sobie wejść w moje one koszty. I szkoda, że nie zrobię eko. Chociaż pozbyć się w sumie jednej Naafiri. Nam nie zależy na innych jednostkach. Chcemy mieć Kayle, ewentualnie Zaka. Cała reszta jest do wyrzucenia. Tego no nie no. Tego nie. Dobra, pytanie. Czy ja na czwartym poziomie dostanę w tym momencie wzmocnienia? Zaryzykuję. Dobra, jest. Dostałem kowadło. Różnie to bywa, no ale na szczęście w tym przypadku zadziałało. I w sumie tak. No i jest łuk. Także moja Kayle już jest szczęśliwa. I teraz tak, jak doroluję Kayle, będę mocny. Na szóstym levelu Kayle dostaje upgrade i jeszcze tutaj dostaje upgrade. Na siódmym levelu w ogóle już będę gigaczadem i polecimy sobie do nieba. Pancerz? Pancerz by się przydał. Ewentualnie... O! I dwa kryty będę potrzebował. Mam nadzieję, że te kryty się znajdą. No i też wiadomo, stąd później przedmiot światła, oby się trafił jakiś konkretny, a nie jakieś gówno. No crew tylko zostało. No dobra, ale on i tak na pewno będzie te jedynki skupował. Ja mogę mu tutaj nawet skupić całą ekipę, ale szkoda mi eko. A crew nie jest aktualnie na tyle silne, żeby on i tak to później wygrał. Według mnie. No ja nawet jak dobiję Malphite'a, Shena, Ziggsa, Sivir, znajdzie T F-a, wydaje mi się, że top cztery, ale nie więcej.
Dobrze. Heal. Ale to tyle. Tutaj mnie pokona. No ale dobra, gram przecież Kayle, więc ja tutaj powinienem mieć pięć lose streaka, a wygrywałem, bo, bo ten pancerz jest mega silny. Ale dobra, ustawienie jest w porządku, bije się też na Crystal Gambę. No to tu trzeba będzie uważać z H P-kami, bo jak on będzie dochodzić do siedmiu Crystal, no i zacznie się farmić, to wiadomo, że on odskaluje wszystkich. Także chcemy, żeby on krwawił. No a dostał za dwie jednostki u mnie, więc może być z tego na pewno zadowolony. Mi jest troszkę smutno, bo przez cały stage drugi nie dostałem żadnej Kayle. Te cztery Kayle są wyciągnięte jeszcze z neutralek. Dwa kryty, chociaż jeden kryt jakby się trafił, to będę zadowolony. Jak będą dwa, no to w ogóle. Ewentualnie pancerz. Mieczyk. Mieczyk aktualnie to jest do wyrzucenia. Pancerz jest spoko. Pasek zdrowia średnio. Dobra, no i tak roluję,
Kolejna walka, kolejny zarobek.
żeby się zbliżyć chociaż trochę.
Kolejna walka, kolejny zarobek.
Jest Udyr. Nie poszło to najlepiej, nie zamieniłem tutaj jeszcze się. Mm. Zac też się za bardzo nie trafił. No to myślę, że chyba Mundo tutaj sobie stankuje. Czy Zaka. Dobra, możemy nadal próbować na Zaku, bo te jedynki będą mi potrzebne do rolowania. Lucian, zostaw Kayle, dobrze. Nice. No i teraz wchodzi Udyr. U. No dobra.
Zróbmy tak. Tak, tak. Tak. Tak, tak. Tak. I tak. Dobra. Mm, set. No chyba trzeba go wziąć.
Coś ty powiedział o mojej mamie?
Kayle będzie teraz dostawała mega bonusy. Więc potrzebuję mocny frontline. No i pięknie. No i trzy Kayle. cztery Kayle w sumie. To ja gadam. cztery potrzebuję. Hmm. O! Piękna roleczka. Dobra, jak ten ziomek z tu wygląda? Boże, on w ogóle nie roluje, on slow rollował. Jeszcze mi Kayle skupuje, dziad. Dobra, ja też mu skupowałem. <laughs> Zagrajmy tak, bo ten Mundo aktualnie wydaje mi się, że jest za silny. Korona Kata. Uuu, taka Kata to by mnie mogła zbić, jakby się tu dostała. Mam nadzieję, że nie skoczy we mnie. No i miałem dobrą nadzieję. O, jeszcze te Caitlyn. No tak, jeszcze Caitlyn wybijają backline. No dobra, w tym momencie już jest git. Nie grałem normalnych przedmiotów ze względu na to, że to się troszkę inaczej stakuje. Innych rzeczy było mi potrzeba. Jest Udyr. Czy jest może Kayle? Nie ma Kayle. Dobra, wezmę Akali. No bo muszę budować drugiego tanka w tym momencie, a może to będzie Zac. Martwi mnie troszkę, że już jest trzy cztery, a ja dalej... Dużo mi brakuje. Okej. Jedna Kayle. To lecimy w dół. Drugi set, naprawdę.
Coś ty powiedział o mojej mamie?
Wskaźnik bólu Mundo zawsze na zerze. Nie kuś losu, mistrzu. To wcale nie zaboli.
Nie wierzę. Dobra. Trochę za późno, ale jest. I jeden Zac. I dwóch Mundo, ale to już musi mi się wbić naturalnie, bo ja już nie będę zostawał więcej, żeby rolować po to. Więc jeśli to mi się nie wbije naturalnie, no to jestem troszkę golda w plecy. A ja potrzebuję szósty poziom. Dobra, jest. Kayle. Rozpędziła się na szczęście. Dobra, i z tym lecimy na Mundo. Zrobimy mu chyba szarżę. No i szósty poziom, ale Jezu, jestem bardzo zły z ekonomią. Bardzo słabą ekonomię mam. Jak tutaj zacznę przegrywać, to będę przegrywać. I to masowo. No jeszcze pamiętajmy o moich wzmocnieniach tutaj, tak? Szósty, siódmy poziom. No tutaj mag, ale bez itemów. On ma tylko Kinena, a Kinena to ja na spokojnie sobie zbiję, tak mi się wydaje. Może nie na spokojnie, ale w końcu padł. Jakiś Midas by się przydał w sumie tutaj może na farmienie golda. No, trzeba będzie zmienić tutaj na Kayle umiejętność, może Midas się trafi. A dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mamy Midasa, jest już troszkę lepiej. On ma dalej same dwójki i ma serię winów. Ciekawe. Zapomniałem zamienić Kayle. Dobrze, że tutaj... Ciekawe, czy na neutralkach też to działa. Jak wiecie, widzowie, to dajcie znać w komentarzu. Bo głupio by było teraz seria winów sześć, a tutaj przegrywam na neutralki, nie? A mogłoby się zdarzyć. To my może tak i tak. Chociaż Ironic Spark, po co mi jak mam Kayle, no ale trudno.
Mm. Dobra, jest. Na szczęście był w sklepie. Pytanie, czy chcę tutaj dorolowywać Mundo i Zaka, bo jestem dwa off i one off. To jest bardzo blisko. Jarvan. Skoczył na głowę, ale to tyle. I Zac wytankował. Ale ta Ashka już tutaj zaczynała sobie klikać. Dobra, jest set i jest to.
Powiedział o mojej mamie?
To jest w sumie sześć moloch. Dobra, zobaczymy jeszcze tę rundę. Karma tu już jest. To jest Ashka. Kolejna karma. Dobra, nie ma nic, co mnie może zesnajpować, więc chyba stoję w... dobrze. No tutaj muszę wygrać. On ma dwójki. Ja mimo wszystko mam już Kayle trzy. I teraz zraszuję sobie siódmy poziom, żeby dostać maksymalny upgrade, żeby utrzymać serię winów. Postarać się utrzymać serię winów. O, no i tyle.
Sprawiedliwa.
Świetlisty przedmiot.
Przepraszam.
Jakby Guinsoo się trafiło, byłoby świetnie. To jest mniej świetnie. Dobra, weźmy Sunfire'a. No jak te dwie jednostki się dobiją, to będę mega szczęśliwy, ale czy się dobiją? Teraz do pięć jeden dobrze byłoby wygrywać. Brakowało mi w sumie takiego spalania, więc ten Sunfire jest tutaj w porządku. Dziewiąty win z rzędu.
O, jest Lee Sin. Proszę, proszę. Ale jako last pick raczej go nie dostanę. Brauma pewnie też. No to co? Dalej coś tanki, tak? Chyba że już itemy na Lee Sina będziemy próbować zbierać. Nie no, w sumie jest set. Dobra, weźmy seta. Licząc na to, że z tego po prostu wyjdzie set dwójka. O, jest Zac. No to jest ładnie. Jestem zadowolony, mega, mega. Jakbym miał dwa ściągnięcia, to bym tutaj chyba przerzucił sobie gargulca, ale nie mam. Dobra, stoję póki co tak jak jestem. Jest chyba dobrze. czterdzieści cztery. To daje mi również duży upgrade, bo to jest kolejny moloch. No ale zobaczymy teraz, jak będę sobie tutaj radził, bo to są już magowie i tu jest Karma dwójka. Ja mam bardzo silny skład, no ale jak widać Karma też jest bardzo silna. Tutaj kolejne stuny wpadają, no i to będzie przegrana. Ajajaj. Dobra, no jest dwadzieścia trzy golda, więc nie jest najgorzej. On już tutaj ma mocno skapowany bolt. Y, tu była Karma dwójka, Jarvan dwójka, Ryze dwójka, no tutaj już same czwórki na dwójkach były. Więc nie ma się co dziwić, nie ma co się smucić. Tutaj mamy znowu magów, ale trochę słabszy bolt. Zauważyłem, że dużo ludzi gra Ryze'a na froncie w tej kompozycji, ze względu na to, że on nie jest sorkiem. A tutaj sorki jak zabijają, no to wybuchają, więc ten Ryze jest grany, bo jest mentorem, jest geniuszem strategicznym. No i dodatkowo jest w stanie, nie wiem, przyjąć ten jeden autoatak czy dwa autoataki i po prostu jeszcze na sekundę bądź dwie zatrzymać przeciwnika. No w tym momencie ja tutaj muszę się przerzucić. Ten Zac musi po prostu mieć ciasteczko. Tak mi się wydaje.
Bo Mundo dość szybko umiera. Zastanawiam się, czy nie chcę sprzedać w ogóle tutaj tych Mundo. Tankowałbym wtedy seta, jak trafi się na dwie, a to da mi golda. siedem golda. siedem golda, który nic mi nie daje aktualnie. Pomyślimy jak... Chociaż w sumie mógłbym sprzedać tego, co tu ma przedmioty, to już dać na seta.
Wybieram tę walkę.
Uff, oj. Ale to też jest spoko. O, tu już Crystal Gamba i to jaka mocna. Ominąłem tego gracza przez długi czas. No ale widzę, że tutaj już się poważne rzeczy zadziały. No tutaj nawet jakbym chciał, to nie wygram. Ale to dobrze, bo ja mam siedemdziesiąt dziewięć H P, a on będzie wygrywał ze wszystkimi. Także tu już jest pierwsze miejsce. Raczej na pewno. No a ja mogę sobie po prostu dobijać poziomy. Jak się Lee Sin trafi, będę szczęśliwy. Bo tutaj mam już dwa przedmioty. No mam już tyle przedmiotów, że nie miałem co robić, więc zacząłem robić przedmioty na Lee Sina po prostu. I siedemdziesiąt sześć golda, patrząc, że mam sześćdziesiąt trzy H P, no to na spokojnie tutaj dobiję ten dziewiąty poziom. Tutaj ziomek dalej nie dobił Malphite'a. No i co, jeszcze wygra ze mną? No tak nie może być. No nie no, Zac tutaj się przemienił i na spokojnie. Ale jest one of Malphite.
Zabij Mundo.
Nie wiem, jak z Shenem stoi, czy miał jednego na, na stole.
Dobra, jest Malphite. Tak, miał tutaj Shenów, więc też jest One of Shen. Ale teraz to może i tak już wiele nie zmieniać, bo no, mamy tutaj tego ziomeczka, który po prostu stompuje już te giereczki. Zyra, Ashkan, to już jest wszystko. To już jest wszystko. Na stage'u pięć trzy. Więc każda walka na niego to jest przegrana. I tutaj przeciwnicy będą tracić zdrowie na niego na pewno. Ja mam sześćdziesiąt trzy, a druga osoba ma trzydzieści pięć, więc jestem w naprawdę komfortowej sytuacji. No i niedługo będzie Kayle trzy. Znaczy Kayle i tak jest trzy, ale to będzie Kayle dziewiąty poziom. Biorąc pod uwagę, że ja za chwilę dobiję ten dziewiąty poziom, ja w tym momencie zrezygnuję z Midasa i będę próbował już, y, wziąć coś bardziej użytkowego, żeby wygrywać. Bo o, w tej grze wbicie dziewiątego poziomu może mi tutaj nie gwarantować wina. Y, dlatego rezygnujemy już z Midasa. siedemdziesiąt dwa. Mm. No i może Midas był lepszy. Nie, dobra, mamy bis. Podwójne uderzenie, okej. Dobra, dajmy to tu. Bije się na cień, więc liczyłbym na to, że wygram, aczkolwiek karma jest podstawiona pod słabe jednostki. Więc zobaczycie za chwilę, co się zacznie dziać, jak tutaj one zaczną wybuchać i moi tankowie też zaczną tracić zdrowie po prostu. No bo cała reszta umiera. To jest coś, czego nie chcemy na magach robić. No i tutaj też przegrywam chyba, co? Tak się stało. Ajajaj. Wolałbym zachować golda.
trzydzieści dziewięć. Dobra, nie. Tutaj trzeba walczyć o te hapeki. Gorzej, jeśli będę i tak się bił na niego. Bo wtedy totalnie upgrade nic mi nie dał, bo i tak przegram. Set dwójka, wtedy tu itemy wchodzą, tu mamy Lee Sina i jestem zadowolony. A, dobra. No i straciłem ekonomię. To będzie pięć golda w plecy. Nawet dziesięć. No dobra, ale może zaoszczędzę trochę H P. Dwie jednostki. dwadzieścia cztery. Jest top cztery, no powiedziałem, że będzie. Tylko ja bym chciał teraz wywalczyć coś jeszcze. On na pewno, znaczy na pewno, mam nadzieję, że będzie się bił na kogoś innego niż na mnie. W najlepszym rozrachunku by było, jakby on teraz się bił na tego, a potem na tego, albo na odwrót.
Przygotuj się.
Możemy to podrzucić. Co tu jest moim ostatnim kapem? Braum? A Braum. Powinien być Braum.
Spójrzcie na tę twarz. Aż krzyczy do mnie. Przywal mi! Nalegają, by walczyć? Spełnię ich życzenie.
Dramat. Brak seta, brak Lee Sina. To jest dziewiąty level na Kayle, ale... Czy to mi coś da? Kuźwa, nie skautuję w ogóle tych czarodziei. Mam dwóch magów w lobby i podkładam mu najsłabsze jednostki, żeby mógł się stakować na mnie. To jest tak głupie. Ale tutaj chyba będzie win. Dobra, tu jest win. L dziewięć już tutaj dała radę. Y, no i w sumie to jest koniec.
Nic więcej tutaj nie ugramy. Także ja z całego serducha polecam Kayle. Nadal jest świetna. Warto mieć pod nią spota, bo w momencie, jeśli nie masz pod nią spota, no to możesz nie mieć wystarczającego tempa, żeby wskoczyć w dziewiąty poziom. Zawsze warto ratować się Midasem. Może się trafi, może się nie trafi. Mi się w tej grze udało trafić Midasa, który pomógł mi wejść w dziewiąty poziom. Byłem na bezpiecznych H P kach, co pozwoliło mi właśnie przy takiej konstrukcji, gdzie tutaj mamy gracza z Crystal Gambą, zaoszczędzić H P ki w early, później wygrywać i dojechać na drugiej pozycji, chociaż jak było widać, też te solo walki wygrywałem. A tutaj było blisko, żeby go jeszcze pokonać. Także ja tutaj jeszcze zastanowię się nad ustawieniem. Może coś uda się zmienić. Secik byłby fajny, ale nie ma seta. Nie wiem naprawdę, jak to się stało, że tutaj prawie udało mi się wygrać. Ustawmy sobie może tutaj. Tu to, tu to. Jakoś tak, nie wiem. Może uda się dostać do tej Aszki, może ta Aszka zginie. Chociaż widzę, że tutaj pod Brauma się podłożyłem. Czekajcie, on dobił dziesiątkę. Nie, to jest siódemka z emblematami. Ale patrzcie na tą, tą Aszkę. Udało się tam dostać, ale nie mam obrażeń. Jakby Kayle się odwróciła tam, to był dobry plan. Tylko Kayle nie miała i tak zasięgu i, i nie dostała się do tej Aszki. Gdyby Aszka spłynęła, to wydaje mi się, że jestem w stanie tutaj nawet wygrać. Jest drugie miejsce, jest gitarka. Siema.